Stronie Śląskie to jedno z najmłodszych miast ziemi kłodzkiej, które obecnie stało się jednym z wiodących punktów turystycznych w południowej Polsce. Dawne tradycje kontynuuje tutaj Huta Szkła Kryształowego, której wyroby znane są na całym świecie. Gmina Stronie Śląskie to nie tylko malownicze krajobrazy, przepiękne górskie strumyki i unikatowa przyroda. Będąc tu warto zobaczyć także zabytki i atrakcje, które czynią to miejsce niepowtarzalnym.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do gminy Stronie Śląskie, gminy typowo turystycznej, gminy położonej na początku Polski. Z trzech stron otaczają nas Czesi, graniczymy z Lądkiem Zdrojem, graniczymy z Bystrzycą Kłodzką. Mamy szereg atrakcji, bardzo dobre gospodarstwa agroturystyczne, wiele pensjonatów, dobrą kuchnię.
Latem czeka na nas pięknie położony zbiornik wodny z piaszczystą plażą i boiskami sportowymi. Warto zobaczyć tu także zabytkowy wapiennik z dziewiętnastego wieku, w którym znajdują się pracownie artystyczne i literackie. Kierując się dalej, dojeżdżamy do Kletna, znanego z jednej z największych i najciekawszych jaskiń w Sudetach, jaskini Niedźwiedzia. Na turystów czeka tu także Muzeum Ziemi z dużym zbiorem lokalnych minerałów, Park Jurajski dla dzieci, gdzie można oglądać modele dinozaurów oraz kopalnię uranu, której historia sięga tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Gmina Stronie Śląskie otoczona jest trzema pasmami górskimi, dzięki czemu znajdują się tu liczne szlaki turystyczne. A zimą? A zimą zapraszamy na narty, ośrodek narciarski Czarna Góra z wieloma trasami biegowymi, zjazdowymi i nowoczesnymi wyciągami narciarskimi, stacja narciarska Kamienica, położona w masywie Śnieżnika, kusi wielbicieli białego szaleństwa do planowania tu zimowych ferii czy wyjazdów weekendowych. Tym bardziej, że dla turystów przygotowano tu jeszcze wiele innych atrakcji. Zresztą zobaczcie sami.